Witam serdecznie wszystkich traderów. Dadas mówi z Dadas Trading Room Discord Server, gdzie codziennie streamuję na żywo to, co robię, i możecie na żywo zobaczyć mój trading i moje wykresy. I codziennie też robię podsumowanie dnia na koniec dnia, zarówno w języku polskim, jak i w języku angielskim, czyli jeden filmik krótki w języku polskim, drugi w języku angielskim. Filmiki te zazwyczaj mają w okolicach dwudziestu minut, czasami są krótsze, bardzo rzadko kiedy są dłuższe, no bo to chodzi tylko tutaj o podsumowanie dnia i co się wydarzyło w danym dniu. I co ja zrobiłem, a co należało zrobić. Znaczy, dzisiaj był dzień fatalny, ponieważ fatalny, ponieważ jak widzimy, rynek dzisiaj, no może niepotrzebnie tak na razie, rynek dzisiaj po prostu wpadł w jedną wielką konsolę i nie było tutaj za bardzo wiadomo zasadniczo, w którym kierunku ten rynek ma pójść. Rano niestety tutaj był sygnał, natomiast w tym miejscu, czyli na naszej świecy, na której ja powinienem zaznaczać, tak, no to niestety, ale tutaj ja pomieszałem, bo to rzeczywiście trzeba było zaznaczyć w ten sposób, a nie inaczej. Ewentualnie można było zaznaczyć o w ten sposób tutaj i tą linię dostosować, tak jak ja zwykle mówiłem, ostatnio mówiłem, do, do tej linii tutaj połówkowej zero line, prawda? No i wtedy widzimy wyraźnie, o co tutaj w tej chwili chodzi, że tutaj powstała po prostu taka głupia konsola, gdzie rynek się nie może zdecydować, co właściwie ma zrobić. No i ja tak, tutaj wszedłem w jednym, jednej pozycji w shorta, i tam to było, patrząc na piętnaście, no i no, wydawało się, że rynek będzie szedł, kurde, w dół, niestety, ale e, popatrzmy sobie na piętnaście. Mm. Mm. O, tutaj tego shorta, no bo wydawało się tutaj wyraźnie, że było, był, było na dół i tutaj świeca zaczęła też odbijać na dół. Wyraźnie wyglądało na to, że będzie short. No to e, niestety, ale rynek się odwrócił i ponieważ to już było pięćdziesiąt pipsów straty, to po, po, postanowiłem wyjść z tego shorta i wejść w longa. Long, kurde, nie potrwał prawie w ogóle, a i rynek zaczął spadać. No i rynek spadł, no i niestety, ale ja tutaj w jednym momencie stwierdziłem, o, tutaj jest trade otwarty.
Ja tutaj stwierdziłem, że w takim układzie, przy takim ruchu, jaki tutaj wystąpił, yy, oraz biorąc pod uwagę to, co widzimy na H cztery, no to wygląda na to, że jednak będzie tutaj short, a nie long. No niestety, ale rynek miał nadal to też w dupie i chodził i tam i z powrotem i kurde nie wiadomo, o co chodzi. No więc w tym momencie mamy taką sytuację, a nie inną i no może sobie to wyłączę na razie. Mamy taką sytuację no inną, gdzie y, dzisiaj, że tak powiem, y, wczoraj był krok do przodu, dzisiaj dwa kroki do tyłu. No i tyle, i taka dupa niestety, ale no jak jeżeli przyjrzymy się temu H cztery, no to właściwie to H cztery to jest cały czas to, prawda? H cztery, na H cztery cały czas widzimy tą sytuację, czyli teoretycznie widzimy taką sytuację, że rynek tutaj retestował o, o tą tutaj dokładnie linię, prawda? I cały czas traktuje ten poziom jako na razie poziom oporu, czyli tak naprawdę zastanawiając się głębiej, to nie ma raczej powodu, żeby wychodzić z, z tego shorta i, i, i tylko trzeba naj-, najwyraźniej poczekać odpowiednio długo, żeby ten short się zrealizował. Ile trzeba będzie czekać, czy do końca tygodnia się zrealizuje? Nie wiem, no tutaj mamy kurczę yy, i to nie jest jutro, to jest, bo tu to trzydzieści cztery godziny, trzydzieści cztery godziny, no to, yy, to gdzieś jakieś rano chyba to będzie, ale pojutrze. To, to ten niemiecki i francuski P M I i, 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 i ten, i niemiecki P M I, prawda? Także, hm, no, nie wiem, czy rynek akurat teraz na to czeka, czy jak, czy jutro coś się stanie, czy być może, czy być może spadek nastąpi przed tym newsem, czyli jutro, a, a, w te, a, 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 ten, a na tym newsie będzie się szykowało do wzrostu. No, no nie wiem, w każdym razie yy, dzisiaj dwa trady stracone, a potem zdecydowałem, że tak jak teraz i, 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 i będę czekał. No. Zobaczymy, co będzie z tego, co z tego wyjdzie, czy oni dalej będą znowuż skakać i konsolidować. No bo dzisiaj znowu, kurde, no, tragicznie mały zasięg, sto trzydzieści sześć pipsów. To jest normalnie, no najwyraźniej i to, to się powtarza, bo w zeszłym tygodniu też były dwa dni takie, czwartek i piątek, tak? Dzisiaj ten poniedziałek i wtorek już się wydawało, że troszeczkę tak schodzi normalniej. A dzisiaj znowu pokazał, kurde, taką dupę gorzej niż w, w zeszły czwartek, no troszeczkę lepiej jak w zeszły piątek. No więc kurde, To są najbardziej wkurzające takie, takie momenty, bo za bardzo, bo tak szczerze, szczerze powiedziawszy to yy, yy, patrząc na to, co się działo, to nawet ja za bardzo nie powinienem chyba dzisiaj tradować, no bo yy, jeżeli na to spojrzymy właśnie yy, z punktu widzenia tego, tego H jeden i, i, i z tego, co tu się działo, no to kurde, praktycznie, yy, tak jak powiedziałem, yy, systematyka powinna być taka i ten, no, no i wtedy ewentualnie szukać trade'u na, na M piętnaście, ale tutaj na M piętnaście były takie ruchy, że które nie pozwalały praktycznie nigdzie wejść w jakiś sensowny sposób, prawda? No więc tutaj yy, uważam, że ten short akurat to był całkiem yy, w sensowny sposób, bo było na wybicie, na wybicie tej yy, tutaj drugiej półki, tej pierwszej półki i miałem nadzieję, że cena spadnie. A propos tego longa, no to ten long to był właśnie, no niestety, ale na, na zasadzie odwróceniu, a że pójdzie do góry. No i niestety yy, też liczyłem, że być może właśnie chcą pójść do góry, robić korekty. No niestety, ale, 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 ale nie. No. Przynajmniej, przynajmniej tutaj nie. A tutaj to już człowiek wtedy nie wie, o co chodzi, kurde. A tutaj stwierdziłem po prostu, że lepiej te dwadzieścia dwa pipsy stracić, niż stracić więcej, bo dwadzieścia dwa pipsy jest łatwiej odrobić, prawda? Natomiast y, y, zawarłem tego shorta dopiero tutaj, jak cena wracała, czyli de facto chciałem złapać takiego noża. Y, no bo to też całkiem by było sensowne, skoro się zrobiła świeca spadkowa, potem y, szybki retest i spadek, prawda? No więc niestety, ale, ale, ale rynek tego w tamtym momencie w ten sposób zrobić nie chciał. No to jak na razie, że tak powiem, czekamy dalej i, i już. Wszystko na ten temat dzisiaj. Dzięki serdeczne. Lajkujcie, subskrybujcie do kanału YouTube, jeżeli już nie jesteście zasubskrybowani. I ten, ten dzwonek sobie tam kliknijcie, żeby was informował o moich filmach. No i poza tym to cóż, dołączajcie do mojego Dadas Trading Room Discord serwera, link jest pod spodem w opisach. I, i oczywiście możecie zostać moim patronem. Na właśnie Dadas Trading Room Discord serwer jest tam taki kanał, na którym możecie poczytać sobie o tym, jakie korzyści wynikają z bycia patronem. Wszystko na ten temat, jak powiedziałem, dzisiaj filmik krótki, dziewięć minut, chyba więcej nie, no bo, bo jak jeszcze powiem parę słów, to może do dziesięciu minut dojdzie, no ale nie, nie za bardzo jest o czym tutaj więcej rozmawiać, no bo H cztery żeśmy obejrzeli, H jeden też, więc, więc mniej więcej wiemy, Co się może zdarzyć. Dzięki serdeczne, trzymajcie się zdrowo i do jutra. Cześć.